Parg z Armenii? I cześć, witajcie, ja się nazywam Piotrek, wy oglądacie 29. odcinek serii Jedziemy do Bazylei. Moi drodzy, dzisiaj sobie zareagujemy na utwór z Armenii. Dokładnie 16 lutego odbyły się Depi Evrastil, czyli preselekcje armeńskie. No i moi drodzy, jak to standardowo musiała pojechać to jedna osoba na tegoroczną Eurowizję. Moi drodzy, no wybór nie był trudny, było tylu faworytów. Osobiście ja nie oglądałem tych preselekcji. Dziwię się czemu, były naprawdę fajne piosenki, ale no nie oglądałem i nie słyszałem połowy piosenek. Czekałem, chciałem, żeby to Atena jechała, no ale oczywiście tak się jednak nie stało. Proszę Państwa, w tegorocznej 69. konkursie piosenki Eurowizji 2025 będzie reprezentować Armenię Parg piosenką Survivor. Moi drodzy, kim jest Parg? Parg? Kim jest Parg? Jest to właściwie Pargev Vardanian. Jest to armeński wokalista, który śpiewa indie folk, R&B, pop and rock. Jest to indie folk, R&B, pop and rock artysta, który oczywiście tam zagłębia się w tej tradycjonalnej armeńskiej muzyce i tych elementach, które oczywiście otaczają te różne modernistyczne elementy. Jest to artysta muzyczny, który cechuje jak najbardziej armeńską kulturę, jest zżyty z nią, no i ale próbuje wdrożyć w to nowe armeńskie modernistyczną pop muzykę armeńską. W 2021 roku ukazał się jego debiutancki singiel Green Ugreli, który był tak skonstruowany dla publiczności, tak żeby publiczność mogła się z nim oswoić. Jego chyba najlepszy singiel, który zdobywa cały czas te wyświetlenia, jest to Araj, który został nominowany w kategorii najlepsze muzyczne wideo w armeńskim konkursie na muzyczne wideo. Moi drodzy, tak się to prezentuje, a jak będzie, a jak zobaczymy, no to zobaczymy. Moi drodzy, ja nie przedłużam, tylko zapraszam na reakcję kolejnego utworu, tym razem z Armenii, Parg i Survivor.
Jest, ostry hard rock. Jest zwrotka po angielsku. No jest taka rytmiczna. Jest świetna reakcja świateł. No po prostu fenomenalnie. Ten. Jeszcze, jeszcze. No dużo się dzieje na tej. Dużo się tu dzieje. Jak chcecie do tego tańczyć, naprawdę. Bridge. I się palą. No nie jestem ciekawy, jak to będzie w Bazylei. I się tutaj rozpala serce. No ciekawy zamysł. Takie buduje napięcie to. Ten bridge.
Jak widzieliście po moich ruchach, to już mi się tegoroczna Eurowizja na maksa podoba. Moi drodzy, jak widzę te utwory, to po prostu już mam takie zaparty dech i chcę oglądać już Eurowizję, 69. konkurs piosenki Eurowizji. Moi drodzy, no to Armenia w tym roku rozwaliła system. To będzie coś lepszego niż w zeszłym roku, Lada Niva. Oczywiście nie mam nic złego, bo armeński folk na Eurowizji to było zaskoczenie, że przeszli do finału, bo nikt im nie wróżył awansu z tą piosenką. Ale no widać, że się wszystkim to spodobało. Moi drodzy, natomiast jeżeli chodzi o tegoroczną Albanię, to jestem po prostu no, zachwycony, zachwycony. Głos ma Parg jak po prostu jakby to był kurde gościu z Metalliki. Naprawdę. Ja mam takie wrażenie, że jakbym słuchał męskiego grania. Po prostu to było takie już na dek piersiach, że może jak to i dlaczego tak? No właśnie i to naprawdę robi dobre uczucie. Jeżeli ktoś z was lubi rocka, jeżeli ktoś z was chce się wyrwać, to ja wam polecam dwie piosenki eurowizyjne. Armenię i Litwę. Naprawdę, to są najlepsze piosenki, jeżeli chodzi o wyrwanie z obowiązków. Pamiętajcie, rock. Rock może zniwelować twój smutek, a będzie powodował uśmiech na twarzy. Jakaś inna piosenka. Więc tak, zobaczymy, jak będzie. Jestem bardzo ciekawy, jak armeńska telewizja i Parg dostosują ten występ, bo naprawdę przesłuchałem już tyle piosenek z Eurowizji i na razie takiego jeszcze nie mam top, top, bo nie ma jeszcze wszystkich piosenek, ale już wiem, że na pewno Armenia znajdzie się na tej topce. Już wiem, że Armenia na pewno znajdzie się na tej topce, bo mi się bardzo mega podoba i ten... No zobaczymy. Zobaczymy w każdym razie, jak to wyjdzie w Bazylei, bo naprawdę to będą live'y nie z tej ziemi. Jeszcze turkusowy dywan. To będzie.
To będzie nieziemska Eurowizja. Moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję, że wytrwaliście do samego końca. Pamiętajcie, te osoby, które oglądają moje filmy, ja w ogóle do wszystkich tych nowych widzów, które oglądają moje filmy, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli oczywiście wam się podoba ten content, co ja robię, to zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie łapeczkę w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. No i pamiętajcie, jedziemy do Bazylei codziennie z wyjątkami weekendów o godzinie 16. No dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i pa pa!